Czy w tej różowej? No co mówisz?
No, no w tej z dekoltem, Kazia, no gdzie w tej różowej? No, no zresztą, no nie będzie ci pasować do tych czerwonych trepów.
Hej, ty się ale ekspert, Leon zrobił od młodej urody.
No może to coś, wiedziałem, co bierę dwadzieścia pięć lat temu, no towar prima sort, no Kazia, no figurka jak rurka. Bez tyla lot nic się nie upasłaś, gierka z grawką.
I powabno. Leunek i noże.
No, no, i no, że słuchaj?
No bo ja te szpilki, nie?
No, no.
No, no to wzięłam i no rekwitu mierzynia, nie?
No, no.
No, no i ty byś musiał je jechać opłacić. No tam, no tam we w tym składzie, we Bryłko, na, w Gostyniu na deptaku, no wiesz gdzie, nie?
No, no wiem, no lekutko, no czego się nie robi dla, no, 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 mam taką dżagę, to będę bólu a sweta.
No ekstra, to będzie sześćset dziewięćdziesiąt osiem złotych.
Kazia, te, tak se te, te myślę, nie? No, no, na, na spokojnie, że, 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 no, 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 że, że może jednak te czarne obój, no, klasyka zawsze młodno, no zawsze się obroni.
No, no, no co tam se myślisz?
A te czerwone szpile, nie? To za agresywne ducie. I ty na tych ostatnich gierach się będziesz biedła. No po co? Na co? Przed kim?
O, dom se radę, no zobacz, idę jak pszczoła.
No ale lepiej skromniej, no trzeba mieć, ale nie pokazywać wszystkim tej, no. Yy, prostata, yy, prostota zawsze się obroni.
O, filozof ze Zwiuchowa od prostaty się znano.
No, od prostoty!
Psigrosz, bałach jeden, zapłacę se sama, łaski bez.
No Kazia, no siedem stów za trep, no to chyba, no chyba cię poniosło.
Nie musisz mi tu stynkać, zaś mi wleci która stuwa za urodzenie Felka, to se jeszcze bardziej odbije. I no brzucha zgubię. Tej i osiemset plus jeszcze wleci.
Wolno z plackiem, Kazia, bo wesele trzy dni, no musimy oszczędzać, no, no mleko tanie.
Łe, przestań, bo ja temat szpilek uważam za zamknięty. Hej, a stawisz pyry na obiad? No bo jak babusia tu wpadnie, to będzie grzmieć na pół wsi.
No a ty idź z pyrami te, tero, no posiedzimy se chwilę razem, a później się muszę, muszę głelić i szykować na kręgle. A ty idź z pyrami tero.
No ostróż, no dali, no u babusi łobiot to jest świętość.
No nie może mieć człowiek chwili wolnego?
No tu każdego po dwa, do babki cztery małe i ferty.
O matko, no, no wstawię te pyry, ale we łupinach nie będę teraz strugał.
Sie we łupinach umielonego.
Albo we łupinach, albo wcale. No ile masz lat, ile jeszcze się będziesz babki bać?
To jest ino młody, a ty cicho już bądź.
Cztery baby i w pół czwartej nie ma obiadu i to ja dopiero.
Nie bryncz, Leon, bo stracisz na urodzie, a szkoda by było, nie?
No mi tam to wisi. Yy, to znaczy, no nie zależy mi tam na urodzie, Kazia. A ty widzę, zaczynasz szaleć, trefy za siedem stów.
Łe, przestóń. Pomasuj mi ino śpiki olejkiem lawendowym. No coś mi chyba ci się nie chce. Tu dali. O matko boska. No ino mi kłaków nie ôtuś, bo ja pōjdę na bowling we strużkach. No mōm zadać szyku, nie?
No zadość, zadość. A zresztą, kto ci tam bydzie na kłaki patrzył?
No cześć, ciotka, cześć, wuja.
No cześć.
Nie ma tu czasem babki Włady u was?
No dzisiej jeszcze jej niy było, ale zaro pewno wparuje na kawę ze śmietanōm. Usiōńdź sy, dziewczę, i powiedz, co nowego.
No ino, że klient sam u nas.
Felka ôczarujesz. Jo cie pomasuję jak zawsze i ścierkę przyłożę. I, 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 i bydzie zaro lepij, no. Idź, Szarlota, z tymi płejtkami.
No wuja, spokojnie, no ja mōm papiōry na to.
Na to?
No na to, no porobiłam rozmaite kursy bez internet. Amuleciarski, jasnowidzyństwo kreatywne, y, numerologia biznesowo i...
Wiesz co, Szarlotka, wuja nie lubi takich nowości. Jakbyś mu nowy kumbajn pokazała, to jeszcze.
Ej, Kasia, no chyba głowa ci już przeszła, no nie ma co ścierki przykładać.
No tak nie do końca, dali masuj.
No dobra, to ja lecę szukać babki Włady. Hej, ciotka, a kiedy ty masz termin? No bele nie jak bydzie połnia księżyca, no niech cię prędzej wywołają.
No wypluj to słowo!
No wuja, jak dziecko się we w połnię urodzi, no to będzie miało liche włosy, niepokój w uszach, zaburzenia trawienne, no i rozdziwnione może być.
Jest to, Szarlotka, łykaj pomału. No szczególnie się dur szeptucha porobiła. No nie srej Kazi we łbie, bo będzie lotać jak ze sraczką później.
No i jak Felek będzie spod znaku ryb, no to Jowisz i Neptun są opiekunami. No nie będzie lubił zmian ino siedzenie we w jednym miejscu.
No, no to dobrze. Ło być gospodarz przy zimi, a nie jak łeb Sibira, jak Ruma albo Paweł, ino lotać gdzieś dziś.
Co chwila ci musi wypomnieć. Jo bydzie zapisywać dziadowi ze Wziąchłewa. Chyba żeby mnie przeniósł w termin i nazad. Słuchaj no, a wasi, y, czemu ci nie zapisali kwatery?
No. Jo, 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 rychtyk, no, no i starszy byłem, musiałem wyleźć ze chałupy.
Leon, ty, ty chłopiec y, w dupie byłeś i, i gówno widziałeś.
Co się stało? No godej dali.
No Kasia, no co się stało, co się stało? Ciele oknem wyleciało. Dali, Leon, bo przecież kiery już widać, no, no dali.
No zobacz, babusia, no na kamerach jeszcze nic nie widać.
No patrz, głupka, patrz, Ôn terŏ bydzie w kōmōrkã patrzoł. Tero, jŏ niy wiym, fto to wymyśloł. To by musioł lełbã w kaminie rnōńć i by bōł spokōj. Suchej, jŏ ci gŏdōm, że giry wiszōm.
Naprawdę?
No naprawdę.
Cholera, jak się wali.
No to drzwiami i ôknami. Gdzie jest mōj różaniec, kery mi z dōmu wyniōs? Święty Antoni Padeski, ôbywatelu niebieski.
Tam pisze, że z mleczarni kōmōrki we mlyku wyjedzły czy co?
Łe, żeby twoja Kazia, no gorzej. Ale ty sie nic tam niy denerwuj, siŏdej se. Z każdej sytuacji jest wyjście.
Słuchej, ty to wyliniałe kursko bydziesz tu na jaja nasŏdzać, czy co?
Gdzie na jaja, no ôna mi pōmŏgŏ przyszłość przepowiadać.
Ło, matko, ciebie sie durna w stare lata wszystko po, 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 pomyliło. Tej, że, żeby tu Włada ino nic niy przeciekło.
Niy przecieknie, no ôna je stresowano.
To co, to, to jak stresowano, to, to ôna niy sro?
Sro!
No widziałaś?
A, a, a co wy tu mŏcie za hałas, że wŏs pod ôknami słychać? Ftoś beczoł u wŏs, niy czasym?
Zarŏ ciele bydzie beczeć. Ino ftoś łaskawie musi iść ôcielić. Łe tam hałas, no jak to we każdej budzie, niy? Każdy coś powie, tłe tamto i je głośno, niy? A ty już byś chciała pewno pierdoły po wsi roznosić. A, a co ty mie tu ôbwōngujesz? Ôdejdź ôdy mie, tu mi wynszysz, idź siŏdej.
Tak, tak łōdkōm tu zalatuje, jakby u wŏs.
No już, już, zarŏ łōdkōm. No i, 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 i jak jŏ kòlano nacieram wedle reumatyzmu. Włada, ale już mie tak kòlano boli. Ale mie boli kòlano!
No, rychtyk wedle reumatyzmu, no. No a Kaziuchna, na coś ty takŏ napuszōnŏ? Pōdź tu dalij do mie.
Co ty chcesz, ciotka? Jŏ niy mōm czasu ani humoru tyż niy mōm.
Dalij, pōdź tu i dej tã ôbrōnczkã.
Matka, po co?
No, no po co, no, szybko sprawdzymy, co wōm sie bydzie rodzić.
No, a co ty chcesz i tam sprawdzać? My wiymy, że felek bydzie. Ôstaw, niy wyciōngej tu żŏdnych nici, bo jōm ôczarujesz i tego chłopyszka tyż.
Idź mi tu, Janina.
Przez to świynte pokropice niy żegnajōm sie wcale, Kasia, zobacz, co robiōm. Boże, ôdpuść, my zgrzeszynie, duch pogaństwo. No niy wiym. Wczoraj sie wasze żegnali, niy? Jŏ niy wiym. Natchnienie tej wody świętej. Niech uciekŏ duch przeklynty.
Przestań, Janina! Bo całe ôkulŏry mi ômŏczasz. Słuchej, słuchej, słuchej. Jŏ terŏ jeżdżę po dōmach i, i, i wrōżę y, ze zrynki, i, i z ôbrōnczki, i, i wahadołkiym. No i, i, i Larysa mi pōmŏgŏ.
O mać.
No i ôdczyniōm.
No widzę, że ôdczyniŏsz.
Mōm całą walizkę nowego sprzętu do tego.
Co?
No i, i, i żoły wodne umiym znaleźć. No niy takie żoły, no ale mogã wōm znaleźć wodne. A my tam, my niy mōmy żŏdnych żołōw.
Macie jest!
No, no psia krew, no już żem dzwōniōł do Zdzicha, że sie spōźnimy tej, no. No, chorobne baby, no, no, no. Wszystko musi mieć w jednej chwili, no gorzej jak z małym bębnym, no, no Kazia.
Leōn, ale, ale jŏ, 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 jŏ chyba tyż bydã zarŏ robić.
No co, ale co? Co? Ty? Terŏ?
Terŏ, zarŏ, już, wieź mie do szpitala dali.
Co jŏ terŏ zrobiã? No chyba wyhycnã z tych gumiŏkōw.
A miołeś być przi porodzie. Tak żeś mi ôbiecywoł, że bydziesz, i co, terŏ niy bydziesz?
No bydã, Kazia, no, no już przestōń, no, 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 bo mie zarŏ rozsadzi.
No mie tyż!
Włada, babusia, wy ôbie dwie do cielyniŏ, a my do szpitala, te pyndy.
Jak się wali, to się wali, Leōn. No chwala, chwala, Leōn, ale
No ciotka, no bez słowa, no niy ma wyjścia, no, no. Babusia, wiysz, gdzie sōm pòwrōzki, niy?
Leōnek, chłopiec, jŏ by niy wiedziała, jŏ? To fto? Przez to święte pokrowienie, aniele,
Babusia, babusia, pōdź na chwilã.
Co?
A jak ty sie modlisz? Ôciotane to wszystko, czy co? Kazia za wnet? Yy, jałówka za wnet, a no a wyjdź?
Leōn, a, a, abo może kalyndŏrz myszy żarły?
Muszę bez płot przechycnąć po nocce, bo Leon kurtkę zaczaśnie. No i niy rozpoczōł, no ôgarnij sie. Mŏsz dwadzieścia cztery lata, a niy piyńć.
No, no ale ôjciec niy ôdbiyrŏ telefōnu, Passata niy ma. No, no a matka gdzie je? Miała mi koszulã biŏłõ na jutro i szpōry na kandu prasować. Ty jesteś w chałupie i ty niy wiysz, co sie wyrobiŏ.
No bo, no bo jŏ live'a na TikToka nagrywałam prawie cały dziyń tej. Ale terŏ muszę wszystko ôd nowa aranżować, bo żeś tak dar pysk na pōł wsi. No i wszystko na misno zrōmbane. A to była zapowiedź sesji wielkanocnyj.
Ilōnka, z całym szacunkiym, niy? Jak jŏ widzã tę twojã sesjã fotograficznõ, to mie zarŏ tak ściskŏ w dołku.
Grupa Teatralna Na Fali. Wielkie brawa!